Ej, mam pięć aksolotów, siema widzowie, z tej strony Antekn dziesięć. Wczoraj z Jankiem zaczęliśmy sobie taką serię fajną. Przed chwilą to zrobiliśmy, bo mieliśmy pewną akcję związaną z tymi maluchami, aksolotami, bo mieliśmy tutaj poziom.
A tak ja musiałam wcześniej moje, moje wiadro lawy tam wylać. Ja mam u mnie lawę.
No, patrzcie na ten rzadki blok. No, rzadki dosyć. Ej.
Dobra, ja tych zbrojonych panów. Do mnie się pchać.
To jest Berry i Śnieżek. Ten bardziej biały to jest Berry. Ja ciu. Co tu się dzieje? Oni mi nie pozwolą nic wykopać.
Do mnie takie. Do mnie ich zapchaj.
To jest zaskoczenie. Ja myślę...
Zapchaj, zapchaj ich, do mnie ich. I do mnie.
Ej, to jest...
Łatam, łatam tutaj, żeby nie wy...
To jest chyba nowa fajna seria, seria One Block. Ja kiedyś taką chciałem prowadzić na kanale, ale mi One Block usunął.
Ej, bo ja muszę chyba zniszczyć jeszcze jeden statek.
Ja, oni są tacy grubi.
Muszę jeszcze jeden.
Dobra, jednego mamy. Janek, <laughs> zamykaj. Jeszcze drugi, czekaj, jeszcze drugi. Łaź, łaź, chłopie. Ty gruby taki jesteś. Spasiony, Berry jesteś. Berry jesteś spasiony.
Nie byłaś!
Nie, czy to Śnieżek jest, to Śnieżek jest.
Nie, chcę wyjść.
O, Janek.
Chcę wyjść.
No, to jest za mała szczelina dla takiego misia.
No.
Właź, właź grubasie. Janek, szybko, teraz. Ej, nie, przez blok to oni wyskoczą. Dwa. O. O nie.
E. E.
Dobra, chodź Janek. Chodź, wyłaź.
E. E.
Ale grubasy. Ej, nie. Jak coś, widzowie, to nie jest ustawiane. Ej, to będzie loda. Wyszliśmy na powierzchnię, to może kurczaki będą. Rozumiesz? Lód z grubsza mamy.
Ej, to ja muszę ten.
Czyli będzie więcej misiów. Czyli musisz zrobić większą zagrodę.
Nie, bo to jest snow. Czyli mogą się nam polarne lisy zespełnić.
Fajnie, ale te aksoloty i tak są chyba naszym najlepszym łupem. Ja się bałem, że Warden nam się zespełni.
No tak.
Drewno. Janek, od dwóch poziomów nie widzieliśmy drewna, bo my już tu gramy ze trzy cztery poziomy. Mogę już otworzyć moje ten?
Nie no.
I nie widzieliśmy.
Straciłem mój cały lód, też ten.
A co?
Ten. Bo to się tak nie załadowało, że potem na bloku nie zawyspiło.
Ej, nie.
I straciłem ten wardenowy ten.
Nie, no nie odłożę. A dobra, to ty. Bałem się, że to zombie.
No tak. A pożyczysz mi chwilę kilo?
Jasne, że tak. Proszę, teraz twoja zmiana. Zresztą.
Poczekaj, tylko muszę przejść tą stronę. Albo nie, w sumie już po co nie.
Nie wiem, czy ja mam już się tym, słuchajcie, zająć tymi aksolotami? Mm, może. Może mógłbym tak zrobić. Dobra. Dirt.
I w tym sobie podbudujemy. Bardziej ta wyspa będzie szła raczej w tą stronę, bo skoro tu mamy nieskończone źródełko, to one będą się w tym źródełku kąpały.
Tylko musisz tam... A zombie konia to się nie spodziewałem.
A co zabił cię?
Nie. Zombie konie są niesamowite.
A chyba, że...
Poczekaj,
Da się komendą zespałnić zombie, zombie konia z zombie?
nie, to jest zombie koń po prostu. To jest zombie konia?
Ja?
Aż fajna zwierzę.
Nie próbuję się zepchnąć.
Co tylko... Nie no, odsuń się, bo cię zabiję.
Jestem muzykantem, kocham.
Promocja! Kup robot marki Bosch objęty
Ej, jak spadnę w obrębie.
O nie, mały.
promocją, zostaw opinię, a otrzymasz akcesorium w prezencie.
Co?
Mały zombie był.
No nie, no mały zombie.
Złoto! Mm.
Dobra, i teraz mamy sobie bardziej już podziemne klimaty. Tyk, tyk, tyk.
Szkieleton koń.
Tutaj się da bloki kwarcu.
Szkielet! Antek, bo mam dwa rodzaje konia, jaki chcesz.
Szkieletowy, nie wiem. Nie wiem szczerze.
Jeden zginął. O nie! Pełno zombiaków, pełno tego mojej temy się rozdziałem. Poczekaj, biegnę tam szybko.
O kurna. Ej, ja nie dam rady.
Więc.
To, to nie jest serwer, słuchajcie, to jest mapa. Janek, mogę swoje ity? Ten koń jest niegroźny, co nie?
Nie.
Możesz miłe ity, ale miły. <laughs> Ten, ten niedźwiedzie to.
To co ty miałeś?
Y, nie łuk, to jest twoje.
Ale chyba jakieś tam nie było.
Pokaż swoje ity. No dobra, moje jedyne co masz, nie? To ten diament, ale ty możesz go wziąć. Dobra, zaczynam od starta.
Bo zombie koń... Yy...
Ej, ty też nie masz kilofa, nie? Ja ich tam zamknąłem, tych zombiaków.
Tak.
Nie, o, jeden został, on ma czapkę. Ej, my, my, my nie mamy kilofów.
Odsuń się. Odsuń się.
Śnieżek czy bery, nie wiem.
Gdzie jest ten zombie?
Mam lód. Od nich chyba.
Ja mam.
Chłopaki, przesuwa, bo będę rozwalał kawałek waszego świata.
Jestem
Ej, bo ten lód się nie roztopi, nie? <laughs> Stawiłem kawałek lodu.
Gin zombiak.
Ej, Janek, jak ten lód się roztopi?
No to, że straciłem też tam, ale...
Tak, a jak lód się roztopi? Ten tutaj, ten blok lodu, on się roztopi?
Ej, ale co ty zrobiłeś, że zniszczyłeś mi bloki tam i jakiegoś nie wiem.
Tak. Tak, lód.
Czemu?
Że miał jak w domu. Oni siedzą już na tym.
Czyli zmarnowałeś mi dirta.
Ja mam twojego dirta.
Zwaliłem tego zombiaka, co u ciebie był.
Ej, masz handlarza.
O, fajnie.
Janek, zobacz później, czy... I uważaj w ogóle, żeby tu nie spaść, nie? Chodź na kucaka, zobacz w ogóle. Jestem muzykantem, konszabelantem. Dobra, powinno mi się udać odtworzyć, chociaż jeśli nie mamy drewna, to ten handlarz nie ma sensu. Janek, mamy jakieś... Mamy. Ale one nie urosną chyba.
Urosną.
Co za blisko jest?
Też.
Ja jedną potrzebuję przesady. Teraz powinny móc rosnąć.
Co pan tam sprzedaje?
Raczej kupę. Zobacz. <laughs> Janek, zobacz, to jest źródło płodu.
E, bo mam konia.
Tu jest ten lód. Co pan sprzedaje?
Patrz, darmowy szkielet.
Ej, zostawiamy go i kupujemy od niego to od razu lub dorsze.
Antek.
Co wolisz?
Mam konia.
Co wolisz, to kupu- kupować od niego?
Czemu ten blok tu jest postawiony w ogóle?
Który?
No tak.
Co kupiłem? Ej, bo ty masz dwóch handlarzy chyba. Nie jednego. Kopie. Kupować co od niego wiadro z dorszami, żeby móc rozmnożyć aksoloty? Czy yy, tą wiśniową sadzonkę? Heh.
Na razie to już wiśniowski.
Co?
Też na razie to chcę
Mamy sadzonkę wiśniowego drzewa. Ja, ja bym dla niej zrobił... Spe- Sorry, że zmarnuję teraz twojego dirta lekko. To już...
Trudno, ej, postaram się, żeby to nie, nie jest tak.
Patrz, ej, tutaj, tu zrobię taki plan dla aksolotów, nie? I patrz, to drzewo będzie w jego całym centrum, Janek, tak twoje drzewko będzie wielkie. Ej! Bug!
Jakie moje drzewko?
O nie, dobra. W sensie, y, twój dirt.
A wodę.
Masz wodę?
Ej, wodę.
<laughs> Od kogo?
Bo zniszczyłem lód, który postawiłem.
Aha.
Znaczy nie, tam na środku drogi.
To jest dziura teraz, tak?
Nie, na środku drogi, patrz.
Załat... A, ten.
Tylko tego przejść. I mamy szlawę, mam kobylstoniarkę nawet.
Dobra, to, to myślę, że ten lód się nie załamie. Mam cztery szmaragdy, wolę je odłożyć, niż żeby ten handlarz wpadł i próbował je ukraść. O, to. To, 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 to. O, to, to. Co żeś zrobił z tą wodą? Mógłbyś tą lawę odratować? Dlaczego tam woda jest wylana?
Nie, masz na chlebku.
Nie.
Dobra, już robię. Znaczy, nie mam żelaza do końca tak pełnego, ale mam taką rzecz o nazwie Sibab.
Ja mam jedną, jedną sztabkę.
Nie no, po prostu mam chleb. Mam nadzieję, że nie robisz nic.
Próbuję tam do ciebie wejść.
Nie idź tego. Myślę, potem coś tam do... Typu.
O, ale parkour. Znowu. Spadł do niej i co?
No tak.
No co?
Otworzymy.
Tak, Steve'ie? <laughs> Ja ci nie złożyłam.
Nie można.
Jestem muzykantem, kolszem.
Nic mi tam nie bierz.
Nie, patrzę. O, te krzaczki się będą mogły przydać. I te lilie twoje.
To może.
Jestem muzykantem, kolszamelantem.
Zrobimy trading jakiś. Będziesz mi coś miał do zaoferowania też.
Nie, Janek, żegnaj.
Dajesz to było dubu.
O, lama. Ej, ona nie wejdzie już nigdy. <laughs> Chyba. Musimy ocalić lamę, Janek. Dwie sztabki żelaza, a ja mam trzecią. Dorzucę. Nie mogę.
Nie, zo...
Mam trzy dla ciebie.
Czego mnie zabrałeś?
Ja dla ciebie ci daję.
Właśnie kilo robiłem. Kilofy. Dajesz mi też tak.
Jestem muzykantem, konszabelantem.
Chodź do mnie.
Czekaj, robię wiadro.
Radzę ci szybko łapać te... Radzę ci szybko łapać.
Jestem muzykantem, konszabelantem. Muzyk... Obiecuję ci, że zrobię teraz wiadro. Okej, zrobić? Zrobić, Janek. Dobra, to skaczę. O! O, to, to. Jeszcze raz. Zobacz, Janek, wiadro będzie. Będzie wiadro. Pa. Patera. Pan Paweł skacze. Uwaga, czekaj. Janek, patrzcie. Pan Paweł się przygotowuje. Janek, spójrz. Pan Paweł! Nie, no nie udało mi się, moja kara. Moja kara. Mam spaść w dół.
Teraz dopiero.
Nie, ja cały czas lecę w dół. dziesięć na minusie.
Dobrze, że ja wziąłem tą lawę. Może mi się przydać do cobblestoniarki.
Co robimy cobblestoniarkę?
Ja nie pokonałem.
A pianino, ino, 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 ino gra.
Zombie.
Lama. Lamę trzeba ocalić. Hello. Lama. A pianino, ino, ino. Dobra, pora wykopać kolejny blok. Enderman opuścił grę.
O kurde. To ja już połączę.
Kolejny czar. Jak tu znajdziemy szmaragdy w Deep Slate? Bo się trochę zdziwię. Ej, szkieleton. Nie, nie szkieleton, tylko twój koń ginie. Dobra. Płacze to był.
A wiesz, że mi się odpowiedział.
Sorka, Bernie. On teraz by go chcieli zabić. No, ale Janek, przepraszam, że twój koń zginął. Serio, mam, mam jego kości. Zmieszały się oczywiście z kośćmi tych tułaczy. Ale są. Zresztą oni z jednej... Lisy! Trz, dwa. One już wybrały, kogo chcą.
Idą lisy dwa.
<laughs> Każdy jeden kiteno.
Jeden skacze, drugi skacze.
Dobra, fajnie. Merda! No już wzięły sobie to, co, co moje ukradły. Już szmaranki, ale dobra.
Wzięły to, co ich.
Dobra, no to co, pa widzowie, my jeszcze się rozwiniemy.